Cześć, z tej strony Adrian i dzisiaj będę nagrywał grę Taichi Panda. Miłego oglądania. O, i dzisiaj będziemy otwierali paczki. Specjalnie zostawiłem dwie. Zobaczymy, co wypadnie. Kolejna. No jakiś sobie, oj, chciałem wam pokazać. No. Moje rzeczy. No i co wypadło? <clears throat> W następnym odcinku będziemy grali sobie. No, jeszcze nie wiem, no. No, jeszcze nie wiem. Słabe. No, coś już fajnego dropło. Nie no, same słabe rzeczy na razie wychodzą. No to bardzo, bardzo źle. O, jeszcze chwila. Może stąd tutaj coś wyjdzie. No i teraz sprzedamy te dwie złote rzeczy. No i teraz co to sobie kupić? Golda. No co tam polecacie, no? Piszcie w komentarzach. Właśnie, komentarze. Piszcie w komentarzach, co wam się najbardziej podobało. Ja chętnie będę czytał. Tu, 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 tu. No i właśnie, jak widzicie, dzisiaj jest taki wyjątkowy filmik, że gadam. Tak, nareszcie gadam. I chciałbym pozdrowić Oliwiera Stępkowskiego. Nie prosił mnie, ale chciałbym go pozdrowić. O, tu, tu, tu. Co jeszcze miałem wam powiedzieć? No nie wiem, piszcie te komentarze. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? O.
Naprawdę nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć. Jedynie co możemy teraz zrobić, to zagrać sobie na mapę. Ja już tutaj trochę pograłem. I teraz na której mapie by sobie tutaj pograć? O, to jest pytanie. Dobra. Zagrajmy sobie na tej. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak widzieliście, ja mam same 3 gwiazdki na wszystkich. I przepraszam, że nie było tak długo odcinków, bo szykowałem, jak zauważyliście, 28 level. Ojej. Dobra. Na razie to nalajcie, bo za dużo są levele. O, jeżeli mnie nie słyszycie, to wybaczcie, bo ja się nie słyszę, jak mówię. O, jak będziecie chcieli, to piszcie teraz w komentarzach. Czy chcecie, żebym wam pokazał moje parę kont, moje konta? Piszcie teraz, w tym momencie. O, brakowało mnie. Rozwalamy bossa. Koniec. Jakie rzeczy nam wydropi? Nie wiadomo. 3 gwiazdki oczywiście. No i jakieś tam słabe rzeczy. O, i specjalnie dla pozdrawianego Oliwiera dzisiaj będzie troszeczkę dłuższy odcinek. <laughs> O. Przepraszam, że tak za dużo nic nie mówię, skupiam się na grze. Dobra. Pod tym filmikiem ma być, nie wiem, 10, 5 łapek w górę i kolejny film. I kolejny filmik będzie. Więc jak będzie 5, 10 łapek w górę, no kolejny filmik.
Okej? Okej. No. No dobra, no to ja wam pokazuję. Ale za to mają być 10 łapek w górę. 10, 5 łapek w górę. Zależy od was. No. To który chcecie zobaczyć? Na każdym mam 20 level, więc nie wiem. Tylko na tym. Nie mam. Dobra, najpierw wam może pokażę ten. Tutaj nie wchodziłem, bo szybko od razu chciałem nagrać dla was filmik. Dlatego tutaj nie zaglądałem. Co teraz dostaniemy? O, kolejna paczuszka. No co? Aha. No tak, zapomniałem. Przepraszam, że takie słabe levele, nie zdążyłem nic levelować. Ogółem, jak tam sobie radzicie w szkole? No to jest najważniejsze. Piszcie w komentarzach, jak wam idzie. Bo ja jestem szczerze mówiąc ciekawy, jak sobie tam radzicie i w ogóle. Itp. Itd. No, no, no. Tak. O, tak. Tak, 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 tak. Wybaczcie, czasami mówię tak do siebie. No. Ale już was tak nie paplać i nie paplać, to szczerze mówiąc nie zaplanowałem nic na ten odcinek, ale szczerze bym coś nagrałbym, coś bym na serio nagrał. Znaczy, coś bym dla was oczywiście nagrał. Znaczy, coś bym zrobił dla was, bo jeszcze nie wiem, co w ogóle co mogę zrobić.
No, no, no. O, wiem już. Otworzę jeszcze te dwie skrzynki. Lub więcej. Dwie lub... O, zaraz się nam skończy odcinek. Czyli tak do następnego do następnego odcinka, jeżeli nie zdążę wam pokazać. Oj, bardzo chciałbym, żebyście udostępniali te filmiki, oczywiście nie na z tego Facebooka. Nie udostępniajcie tego na Facebooka. Przepraszam, zagapiłem się. Ojeju. Dobra, szybko przechodźmy do innych kont, bo ja chcę wam szybko to pokazać. Przepraszam, że tak dużo nie zrobiliśmy w tym odcinku. Tak dużo nie zrobiliśmy. No i kolejne otwieranie skrzynek. O, jak ładnie, jak ładnie. O, jak fajnie. Naprawdę. Nareszcie jakaś pierwsza rzecz, która nam dobra wyleciała z tych skrzynek. Tylko to jest najlepsze. Ciekawe, czy się uda do 30. Nie da się. Za mało hajsu mam. Czy to teraz? Czy mi się zmieni wygląd? Oto jest pytanie. Nie. Muszę je założyć. Czek, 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 czek. Dobra. No to co mogę wam jeszcze powiedzieć? Dzisiaj tak dużo nie zrobiliśmy w tym odcinku. Oczywiście ja nie zrobiłem, bo tak wyszło. Zobaczymy, co wypadnie. Jakby nie przejmujcie się, że tak ciągle to wypada. Po prostu to jest, no jakby to wam powiedzieć. Można po prostu w tych skrzynkach właśnie no otrzymać tą postać. Tak, prościej wam nie mogę tego powiedzieć.
Szczerze? Ile jest już? O, dobra. To jak będzie 14 minuta, to jak nawet teraz bym mógł skończyć filmik. Dobra, szybko muszę... O Jezu. Accepted. Szybko, accept. Dziękuję bardzo, bardzo, tak. Co ja mogę wam jeszcze naprawdę powiedzieć? Naprawdę nie wiem. Naprawdę, przepraszam, że mówię naprawdę, naprawdę. Tak, to naprawdę was pewnie dobije. To jest oczywiście asasyn, asasynka. Jakbyście chcieli wiedzieć. Kolejne otwieranie skrzynek. Filmik się przedłuża. Obiecałem, że będzie 12-minutowy, a jest dłużej. No, coś nie teges. Oczywiście ja wszystko robię dla was, dla widzów. Jeszcze nie wiem, co by tam jeszcze można... O, 120. No. Znów, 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 znów. No i znowu nam pewnie wypadnie ten ludek. Nie jednak buty. Co za zbieg okoliczności. O, i można jeszcze skrzynkę sobie otworzyć. Dobra. Ta skrzynka i kończymy odcineczek. Co wypadnie na koniec najlepsze. Chociaż mam już budki, to najlepsze było na koniec. Dobra. No to... No, kończymy no to narka. Widzimy do następnego i cześć!